Witam was bardzo serdecznie, z tej strony 5 groszy, 5 reszty, a oto jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Mount & Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Tworzymy własne królestwo, czas je cały czas poszerzać. Już powinni niedługo dojść do mnie moi kolejni wasalowie, ale jak na razie z moim jedynym... Ej, dużo tego ma troszkę. Jeszcze jeden wasal jakby doszedł, to bylibyśmy już... No, kontra senior kan byśmy wtedy już chyba wygrali. O, ale... A, właśnie. Wieść działania. Czy nikt nie chce do mnie dołączyć? Okej, dzięki chłopaki. Podbijemy sobie zameczek na dzień dobry. Ataku na mury, zrób to, zaraz ktoś nas napadnie, zginiemy, przegramy, stracę całe królestwo i tak to... No co, no nie ma tak. Okej. <laughs> Nie chcę żadnych problemów, weź sobie, mogę sobie wziąć, weź. <laughs> Biorę ich ze względu na to, żeby było mięso armatnie, jakby ktoś się pytał, miał jakieś wąty. Harcowników. Dobra, dzięki za więźniów. A teraz walczymy. <laughs> Osobności nie chcesz? Okej. Podaj się lub giń. Zaatakuj wroga. Za mną. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. No przepraszam, przepraszam. I teraz czas. Poczekamy na nich. O, na górce. Kolejna święta góra będzie. Lecą, lecą. I do ataku. Ja tutaj troszkę stankuję. O! <laughs> Oj, niedobrze. Moi no, dzień dobry. No, no, chodź, no, i... Znowu w... Won mi stąd, chamiwa dziwko. O, pierwsze co zabiłem, jak myślicie, koń. Jestem geniuszem w zabijaniu koni. Jestem konio zabójcą. Mój prawdziwy zawód. Oj. O. Kogo ja zabiłem? No jedno jeździec. A i właśnie, i ostatnio tak patrzyłem na wasze komentarze, znaczy, no oczywiście były dwa, ale dobra, nieważne, zawsze to coś. Właśnie macie tutaj rację, będę rekrutował Swadian, ze względu na to, że na ich potężniejszą troszkę kawalerię, troszkę. Good joke. Ale dziękuję za radę i przemyślałem to i to naprawdę jest dobra rada.
No widzę. Koń. Znowu. <laughs> Jakieś fetysze mam koń do koni chyba. Z tego co widzę. O, Lancier, Lancier. Znowu. No co to? Skąd on to ma? To musiał zdobyć skądś. No i chodź. O, <laughs> idealnie. Ej, co zabijasz moje... Zabiłem kogoś? Nawet nie chciałem. Tamtego akurat. Głupi koń. No. Ktoś tam był chyba. O. No i no i co? Chcecie się ze mną bić? Jestem królem. Faktycznie, bijecie się z królem. Jak król ginie, to królestwo też. Ale król nie ginie. To królestwo też nie. <laughs> Sir Groch ogłusza. No. Co, no co, dostał? Ogłuszył go? Ej, mi ludzie już giną. To jest niedobrze. Kogo on takiego ma, takiego potężnego, że aż mi tak dużo ogłusza? Nie wiem, naprawdę. Jeździec, a to. Łucznika, to tam. Kurczę, Lancier to już... Lancier to już jest niedobrze. Nawet ci konia wolę zabić, ale... Dzięki, stary. Uwaga. No co mi tak dużo ludzi ginie? Czemu właśnie, właściwie? Skupmy się wszyscy razem, razem, razem. Już chyba dostrzegam taktykę na nich. To jest... A, to jest SH. To, no to ona zabija konie. A, widzę, dlaczego tak mi giną, dobra. Teraz i wszyscy razem. Nacieramy, nacieramy na nich. Do ataku. Konia ci zabiję i nie będziesz tak fajny. Nie będziesz taki już fajny. No stój, no stój. O, ty nie wpierdzielaj mi się pod celownik. Jejuśku. To są naprawdę hardkorowe bitwy z Hanatem. No co, no co, no. Jezu święty. No fajnie. No, dawać, dawać, dawać. No, o. Gin. No. Dziękuję. To włócznik jest? Lancier. Wątpię, że wygrał z zamorskim rycerzem. Naprawdę w to wątpię. O, Darga je... Co? Won mi stąd hamidło jeba. Zrąbany. Konia, a nie, myślałem, że zabiłem konia. O, a ja konia musiałem zabić. No Jezu, to jest jakiś pech. Naprawdę. Przekleństwo dla tych biednych koników.
A, fajnie. <laughs> Dobra. Trochę mi dargów zginęło, co mnie bardzo boli. Ale no trudno, podboje, tak. Wyszkoli się nowi. No i co? No i gdzie są wrogowie? Bo ja ich nie widzę. Wy macie GPS-a, no prowadźcie mnie. Prowadźcie króla. Mimo że to król powinien prowadzić was, ale... Król nie ma GPS-a w dupie. Jak niektórzy. O.
Pomocy!
No, nie ma. Ech, wrogowie, wrogowie. Przed kim ty się bronisz? Przed drzewem? Chłopie, zlituj się. Dobra, ale pojadę za Zamorskim. O, chyba mam nadzieję, że za morze mnie nie zaprowadzi. Aha, taki żarcik. Jeszcze ogłosili, no jeszcze. Już chyba ostatni został z tego, to tak mi się wydaje. A, dobra, może i nie ostatni. Teraz ostatni? Jeszcze nie? Co? Gdzie oni są? Nie. A, widzę. A! Sir Groch ma oko. No, ludzie. Dlatego nie chcę walczyć z Chanatem. O, no i tak właśnie wygraliśmy z Lordziną małą, nędzną. Mi zginęło 13, mojemu też 22. To, a, myślałem, że to mojemu 100, 100. Wszyscy mu chyba zginęli, tak. Okej, ja chcę dargów najbardziej, ale lansjerów jakbyś miał, nie pogardzę. No właśnie, nie pogardzę. Lansjer, darga i włócznik. Łucznik elitarny, łucznik konny. O, no, idealnie. A z ciebie sobie zrobię mięsko. <laughs> Wiem, dziwnie to brzmi. Wyrzucę te słabsze, dam sobie lepsze na sprzedaż. Okej, to już mi się nie opłaca. No dobra, i możemy przejść do tego, co robiliśmy, ale najpierw rozmawiaj. O, jak nie, jak nic, jak nic, no i tyle. Naprawiamy. Konny włócznik, ja wolę włóczników, jeźdźców, włóczników. 60 targów, ja cię pierdzielę. Dobra, czas tu troszkę oblężenie z drabiny, zrób to. Boję się ataku ze strony Chanatu. Kurczę, no. Ale traktat pokojowy. O Jezu, niedobrze. Dobiegł końca.
Zaczekaj do jutra. Dobra, już. Wystarczy. Nie będziemy dłużej czekać. Dobra, za mną. O, drabiny na mury, tak? A to duża drabina. A co obrywacie, cioty? A. Co to w ogóle jest? Górski bandyta? Ja miałem takich? Dobra, łucznicy sobie tu postoją. Piechota idzie pierwsza do ataku. No idźcie no. No piechota. O Jezu. Czy wszystko musi robić kawaleria w tej grze? Strzał w głowę, proszę pana. To jest... O, dobra, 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 już biorę tą tarczę. Jezu, nie musisz tak gorączkować. Jezu! Ja tego nie podbiję. Za cholerę. Jezu święty! Oh God! Ile tego jest? Jak to przepchamy, to wygramy, nie? Ale no... Przepchaj to, człowieku, bądź mądry. Cześć, chłopie, co tam u ciebie? A, fajnie. Hej, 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 na grzyby by się szło, na grzyby by się szło, hej, ho, hej. O Jezu, troszkę, po tamtej stronie jest troszkę więcej. Zajmijmy jedną, o. Lewica, no najpierw trzeba zniszczyć lewicę, bo lewica jest słabsza zawsze. Tak wiem, polityczne tutaj gadki się zaczynają. No gincie wreszcie, Jezu, ludzie, co z wami? Gin, gin, gin. No, no, musi zginąć. Dobrze, dobrze. Jep, dobrze. No, no dawaj, dawaj. O Jezu, głupi lans. Znaczy ten zamek podbić, to my podbijemy, ale... Strat to sobie nie ma. O. Boję się, że jak ja oberwę, to już jest pozamiatane. Tak wam powiem. Jejuśku. Musimy tutaj troszkę zawalczyć.
Jejuszku, ile tu ich wyszło? Cofnąć, cofnąć się, cofnąć. Au. Au. Nie chcę ginąć, nie w tym młodym wieku. Nie. Do widzenia, no. Won, no ja nie chcę cię zabijać, a ty mnie też może nie. Znaczy ty mnie chcesz, to widzę, po twoich oczach. Jezu, no, o. Przepchaliśmy się? Dupa nie się przepchaliśmy. No, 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 do przodu, do przodu, do przodu. Nie do tyłu, tylko nie do tyłu. Do tyłu są... Nie ma, ej. Ej, ja żyję. <laughs> Kurczę, niedobrze, my jesteśmy tu w wąwoziku. No ruszać się, ruszać. Do przodu, do przodu. No przesuwajcie się chociaż. Jakby tu Dargów puścić, to było zarobiście, bo Darga kontra Lancier to wiadomo kto wygra, tylko że zależy kto też pierwszy walnie. Dawaj, dawaj, dawaj. No ja za bardzo, jak widzicie, to nie mogę tutaj angażować. O, ile oszczepów. A, nie można tego wziąć, fajnie. Chciałem sobie pożyczać. O. Ej, jak to nie trafiłem? Ej, ludzie, co jest? No. Coś tu. Ej, ludzie, co jest? No zabijcie. Ej, co? O, widzicie? Jak dardzy zabijają? Jeszcze nikogo tak nie O, dobra, zabiłem. Podbijamy zameczek sobie, tak tylko. Nic więcej nie mówię. 19 obrażeń. Jestem... Czy było uzupełnienie? O kurczę, znaczy, że mi już dużo zginęło. Musi dojść do uzupełnienia, zanim oni nas tu wytłuką. Bo jak nas wytłuką i... O! Trafienie w głowę, 27. Słyszysz, żołnierz! A, to dlatego. Pchajcie się, pchajcie się, chłopaki, no. Boję się tu bić już, powiem szczerze, bo to tylko swoich widzę. Tego... No. Bił mi tam mojego.
A, już są moi, to już nawet nie mam obaw żadnych. Trafienie w głowę. Trafienie w głowę. Troszkę nudny podbój, nie powiem, no. Może was troszkę nudzi takie patrzenie się. Czy on właśnie wyskoczył? Ej. Dobra, nieważne. Jak wyskoczył, to już mam nadzieję nie wróci, nie bije tam, nie ma wallhacka i ma i tym podobne. Ale sobie kusznictwo nabije. Miałem chyba... Mam już na trzecim. Jest dobrze. Jakbyśmy się tam troszkę jeszcze przepchali, no. No <laughs> już mi się strzały skończyły, no Jezu. Nie, nie! Co ci się <laughs> dobre no. Pada ogłoszony. Dobra, wiecie co, zrobię w tym momencie krótkie cięcie, <laughs> ponieważ nie będę wam zanudzał tym, że leżę tu i kwiczę na skałach, a moi podbijają, więc chwila cięcia, zaraz do was wracam. Witam was już po krótkim cięciu i zapraszam do kontynuowania naszego odcinka. Właśnie zajęliśmy zamek Hamirów. Mamy tu przy sobie dwóch wasalów. Teraz czas zrobić mi nowych wasalów. Nawet sobie jeszcze nie rozdałem tutaj... Nie rozdałem sobie tutaj nawet jeszcze żołnierzy do ulepszania, bo niedawno wygrałem. Ja bym się... Tej się pozbędę, bo jest troszkę słaba. Ale przykro mi, zamku ci nie dam. Kto mam... A, chciałem zobaczyć, kto ma więcej HP pod względem procentowym i zostawić tego, który ma więcej, ale no. Pech. Dobra, ten ma tyle ataku, a ten, zobaczmy ciebie. Dobra, nie, po HP 55, bo przyda mi się w sensie takim do podbijania. 57, okej. Firentis, mój nowy wasalu. Dobra, mam 4% HP, no jest dobrze, postać, o, 2 levele. Maksymalny właśnie zdobyłem level siły. W sensie tutaj, że mogę już maksymalny, znaczy nie maksymalny siły, tylko maksymalny wytrzymałości siły uderzenia, bo po 10, tak? Chyba tak. Dobra, no i co? Odpocznę chwilę, ponieważ troszkę ciężko jest walczyć z zamek Asugan. Asugan, Asugan. Powiedzcie, że to jest ten, proszę. Nie. Nie. Lecimy. To moje. 303!
Oh god. Skąd? God. Oh my god. <laughs> Ja się boję własnych wasalów. No i on. Kumpla przyprowadził. No chodź tu. Osobności nie chcesz, okej. Chcę z Lezalitem jeszcze. Lezalit. Dobra, trudno. Poddaj się lub giń. Chcę zuchwały się. Ja ci dam zuchwały. A. Super, ja sam mam chyba tyle jednostek. Chociaż nie, w sumie nie mam. No dobra. O! Idealna pozycja na poczekanie do ataku. Z której strony oni idą? Mi się wydaje, że z którejś z gór. Dobra, w którą stronę się patrzycie, GPS-owi ludzie? W tamtą? Naprawdę? Nie. Szczerze to nie wiem, w którą się patrzą. Tam się patrzą, czyli tam są wrogowie. Sprawdźmy. Okłamali mnie. Co strzelasz? <laughs> No oczywiście, konia muszę zarąbać na dzień dobry. No tak. Dobra, zabity. Lancier nie. Jeżeli Lancier ma lancę, to wiecie, że coś się dzieje. O, zabity, okej. Żadna lanca mi nie groźna. O, zabity, jest good, jest good, jest. Jest progres. Ej, no, gdzie? No i... Bo ci konia zabili. A tego nie chcesz. No. Ej, jak to? No, dobra. Przeładujemy sobie kuszę. Ten tak. Dzień dobry. Tak, chciałem mu zabić konia, dobrze myśleliście. Chłopie, ty zginiesz. O nie, ten już jest groźniejszy, bo ma berdysz. No, zanim. Aż nawet nie trafiłem w konia. Taki zasmieć. Ej, czemu on kręcił tak fajnie berdyszem? Też tak chcę. Fajnie, mam cela. O. Dobra, przeładuj broń. O, spadł tu chłopak.
Do widzenia. Kusza się przydaje. Konik. Hej, jak Firentisa. <laughs> Przeczuwam kłopot. Senior Firentis został ogłuszony. O Jezu, dosyć tego. Nie strzelaj we mnie, szkapo. Znaczy... No. I tak ma być. Ej, utknąłem? Nie, już myślałem, że utknąłem. No pod... <laughs> Głupi koń. Nie strzelaj. W konia mi... Ty dziwko! Zszedł z konia dobrowolnie? To się chciało, stary. No, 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 no. Do widzenia. Nienawidzę tych walk, są strasznie długie. I tylko trzeba uganiać za tymi koniami. Nie pozwolę, żeby mi Darga zginął. A, zarobiście. A żebym mu pomógł? Przybyli nowi wrogowie. O, fajnie. Na pewno mi pomogą. Znowu koniowi. <laughs> To jest naprawdę jakiś... O, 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 o. Na wroga. Zabijcie go, Lancier. Pokaż, kto tu rządzi, no. Dobrze. Jeszcze tam się z jednym chyba biją, to jest chyba ostatni. A jednak GPS działa nadal. To niedobrze. Lecimy do eskadry. Tam są. O, faktycznie. A wy co się zatrzymujecie? Naprzód, naprzód. O, no. Ma strzały w plecach. Jakoś mi to chyba nie ciąży. O, górski bandyta zostaje zabity. To są straty godne zła. A lecimy, lecimy, no szybciej, konik, konik, no. Co taki wolny jesteś? Chyba sobie zaraz kupię jakiegoś szybciutkiego konika. O Jezu. Konny włócznik, darga, darga. Ajaj, giną, giną, niedobrze. Konny włócznik. Aj, te same największe elity mi giną. To jest bardzo niedobrze, bardzo, bardzo, bardzo. Lecimy, lecimy. Nie damy się zatrzymać.
Dawaj to, dawaj to. Jezuśku. O, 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 jest, jest, jest gościu, jest gościu. Trzeba go zabić. I, a, leży. Ale Targa mi zginął. Kurczę. Musimy tutaj nacierać na wrogów. O, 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 o. No, KS. Jezu, gdzie mi oni giną? Nawet nie wiem gdzie. Ale giną. No i GPS, no wskazuj. Czemu ty się cofasz, jak tam się patrzysz? Co za tchórz? No, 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 leć. Mój koń ma strzałę w głowie. To chyba źle wróży. No, gońcie wroga. Aj, aj, aj.
Niech spoczywają w pokoju.
No i tak się zabija. Wiecie co? Tą bitwą właśnie zakończę mój odcinek, znaczy. Ale to dopiero tą bitwą, tak? Zostało im 50, więc możemy się jeszcze z nimi pobić. Tylko gdzie oni są? Dobra, panowie, razem, razem, jak ekipa. Wbijamy się i nie ma wroga. Gdzie jest wróg? Ej. Dobra, nie masz. Historia na nas czeka. Do boju za Lordaeron, za króla Lisza. Troszkę takie odmienne wiary, <laughs> jak to tak powiem. No tak. No, za Narnię. <laughs> O, dostałeś chuj. No. Gdzie ty z konia straciłeś? No. Rozpierdzielmy ich. Jak to robiliśmy z ich ojcami, pradziadkami i dziadkami. Tak wiem, powiedziałem najpierw pradziadek, potem dziadek. Już same słabiaki to są. Sami harcownicy i łucznicy i jeźdźcy. Mało mi powinno zginąć. Albo, nie no, jeszcze coś zginęło, to nie może być, że nic nie zginie. No, no, głupi koń. <laughs> Tak wiem, to akurat teraz zabijam celowo.
Lecimy, lecimy, lecimy. No i gdzie są wrogowie? GPS, GPS. Głupie te góry. <laughs> I to jest no dopiero wspinaczka wysokogórska, a nie to co wy jeździcie na góry i się wspinacie osobiście. Po co się wspinać i jeździć? Lepiej pójść, kupić do sklepu Mount & Blade'a, zagrać w niego i wchodzić po górach. To jest dopiero wspinaczka. Taki oczywiście żarcik, żeby nie było, żeby się zamiast na góry jechać, to poszli do sklepu właśnie. <laughs> No to było dziwne. Tap. O nie. A, sojuszników, Co mnie to? <laughs> Tak wiem, to dziwne. Przejrzę rzeczy z pola bitwy. I znowu. Jakieś rzeczy tutaj mam. Te słabsze to wyrzucamy i bierzemy te fajniejsze. No i to chyba to jest lepsze. No, 410 niby. Hargijskie strzały. W sumie się nie dziwię. Bo hargijskie jest najlepsze. Obchodź go. O, <laughs> fajnie. Do awansu. Harcownik, jeździec, jeździec oczywiście. Dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka z tej serii i zapraszam do kolejnego. Dziękuję bardzo. Żegnam.